Diagnoza czerniak. Jak wygląda leczenie tego nowotworu? O tym z doktor Katarzyną Bielawską, chirurgiem, onkologiem, a także koordynatorem Centrum Leczenia Nowotworów Skóry. Pani doktor, gdzie skierować swoje pierwsze kroki, jeżeli zauważymy jakieś niepokojące zmiany na naszej skórze?
Pierwsze kroki kierujemy zawsze do lekarza rodzinnego. Lekarz rodzinny decyduje, czy pacjent trafia do poradni chirurgii onkologicznej, czy do poradni dermatologicznej i takie wydaje skierowanie. Jeżeli mamy zmianę podejrzaną o czerniaka i w poradni dermatologicznej, i chirurgii onkologicznej, to ta zmiana jest wycinana, jest wykonywana tak zwana biopsja wycinająca, czyli w poradni w znieczuleniu miejscowym wykonujemy krótki zabieg wycięcia zmiany do badania histopatologicznego. Zakładane są szwy skórne, opatrunek, pacjent idzie do domu i oczekujemy około cztery pięć tygodni na wynik histopatologiczny i w tym wyniku albo potwierdza się, że mamy rozpoznanie czerniaka, czyli zmiany złośliwej, albo na przykład zmianę łagodną.
Mhm, to w takim razie powiedzmy, diagnoza czerniak. Jak wygląda leczenie tego nowotworu?
Generalnie leczenie czerniaka jest dosyć prostym leczeniem. Każdy pacjent ma zakładaną kartę D I L O, czyli szybkiej ścieżki onkologicznej i zlecane badania według stanu zaawansowania. Mogą być to U S G brzucha, R T G klatki, U S G węzłów chłonnych, tomografia, w zależności jakie jest stadium zaawansowania czerniaka. We wczesnych stadiach, czyli czerniaka in situ, czerniaka P T jeden A, leczeniem czerniaka zawsze jest wycięcie blizny po wyciętym czerniaku. I w tych wczesnych stadiach, gdzie rokowanie jest najlepsze, sto procent wyleczalności, tą bliznę wycinamy w poradni. W pozostałych przypadkach e, wycięcie blizny wykonuje się razem z biopsją węzła wartowniczego lub limfadenektomią, czyli usunięciem węzłów chłonnych regionalnych. To już jest zabieg w znieczuleniu ogólnym w oddziale. E, I jeżeli chodzi potem, oczywiście wszystkie preparaty są wysyłane do badania histopatologicznego. Obecnie w czerniaku również u pacjentów, u których stwierdza się mikroprzerzuty bądź przerzuty do węzłów chłonnych, pacjent może przez rok le-, otrzymać leczenie uzupełniające w programie lekowym. Jeżeli pacjent jest roz-, rozpoznanym czerniakiem od razu z chorobą uogólnioną, kiedy ma na przykład przerzuty do wątroby, płuc, do mózgu, taki pacjent już nie jest leczo-, nie jest leczony operacyjnie, od razu dostaje takie nowoczesne leczenie systemowe, a to leczenie systemowe stosowane w czerniaku jest to immunoterapia i leki ukierunkowane molekularnie i takie leczenie już prowadzą onkolodzy kliniczni.
Hmm, czyli tutaj wszystko jest zależne od tego stopnia zaawansowania, tak?
Tak jest.
Czyli też y, wszystko zależy od pacjenta, w jakim momencie się zgłosi do, y, do lekarza. Y, Pani doktor, proszę powiedzieć, czy czerniaka da się wyleczyć?
Czerniaka da się wyleczyć, ale nie każdego, niestety. Te wczesne stadia są w stu procentach wyleczalne. Każde stadium, kiedy czerniak jest bardziej zaawansowany, rokowanie jest różne. Czasami jest tak, że od czterdziestu do siedemdziesięciu procent chorych może w ciągu pięciu lat umrzeć, jeżeli ma grubego czerniaka zaawansowanego.
Więc przy czerniaku jest to generalnie choroba nowotworowa najprostsza do wykrycia, ponieważ widać czerniaka na skórze, ale niestety w Polsce mamy duży odsetek takich czerniaków zaawansowanych i mamy mimo wszystko, mimo dostępności leków takich jak w całej Unii Europejskiej, generalnie wyniki leczenia czerniaka w Polsce są najgorsze. A to właśnie z tego powodu, że duża część pacjentów zgłasza się w stadium zaawansowanej zmiany.
Mhm. Ja chciałam zapytać jeszcze o Pani y, doświadczenia. Jak często pacjenci, którzy zgłaszają się do Pani, słyszą właśnie taką diagnozę, czerniak?
Generalnie czerniak to około cztery tysiące zachorowań na rok w Polsce, ale niestety co roku zachorowalność na czerniaka wzrasta, wzrasta aż o dziesięć procent. Obecnie w Stanach Zjednoczonych czerniak jest na jedenastym miejscu, a mówi się, że za około piętnaście dwadzieścia lat będzie na miejscu drugim. I ta sama prognoza dotyczy również Polski. Jest to skutek właśnie zmiany stylu życia, opalania się, korzystania z solarium. Tak jak w Białostockim Centrum Onkologii prowadzimy jakieś tam swoje statystyki, no to mniej więcej co roku mamy około sto więcej czerniaków niż w poprzednim roku wykrytych.
To bardzo dużo, ale nie chcemy straszyć, więc powiedzmy jeszcze o profilaktyce.
Profilaktyka. Przede wszystkim chronić dzieci przed promieniowaniem ultrafioletowym, chronić przed poparzeniami skóry, czyli zawsze czapeczka, kapelusik, jakieś okularki przeciwsłoneczne, krem z filtrem, odzież ochronna również dla dzieci jest dostępna obecnie w sklepach, więc można swoje dzieci właśnie zaopatrzyć na wakacje w taką odzież. Nie korzystamy z solarium, chronimy swoją skórę przed słońcem, nie opalamy się, no i przede wszystkim no, raz w roku przynajmniej trzeba się udać do dermatologa celem badania znamion, żeby wykryć tą zmianę we wczesnym stadium. Wtedy jest rokowanie jest najlepsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.